Niektórzy się ze mnie śmiali, że mam strasznie czerwony nos, więc myślę, że taka lekka korekta barw będzie akceptowalna, żeby się tego czerwonego nosa pozbyć. Dwa paski A R G B? Jeden kontroler? Czy to się da podłączyć razem? Wróciłem z moim czerwonym nosem, no i niestety dalej jest czerwony. W ogóle zacząłem zapuszczać brodę, jak możecie zauważyć. Myślę, że dość dobrze mi idzie. Jak mam tutaj jeden podbródek i tutaj drugi, jak możecie teraz zauważyć, to każdy z swoich podbródków ma brodę. <laughs> Co do dwóch pasków A R G B, są to nasze ulubione W S dwadzieścia osiem dwanaście B sześć L dwa metry czarne P C B. Problem w tym, że są to dwa osobne paski, które posiadają wtyczki J S T S W trzypinowe. No ale hmm, mamy tutaj kontroler. A dobra, może go otworzę, bo tak to będę pierniczył. Mam tutaj również wasz ulubiony kontroler S P sto dziesięć E, który, jak możecie zauważyć, ma tylko jedną wtyczkę. A tutaj mamy je dwie. Czyli co? Znowu lutowanie, znowu druciarstwo. Tu trzeba lutować, tu trzeba ten, tu użyj tego, tu tego, tu skręcaj kable i w ogóle? Otóż nie tym razem. Dzisiaj pokażę Wam coś, co pozwoli Wam to wszystko podłączyć, nie używając lutownicy. A tym czymś będzie oto taki zarąbisty kabelek, gdzie z jednej strony mamy jedną wtyczkę J S T trzypinową, tu ma takie zarąbiste rozdzielenie i na końcu ma dwie takie wtyczki J S T trzypinowe. Wiadomo, już mógłbym skończyć w sumie ten odcinek, no bo już Wam pokazałem, o co mi chodzi, ale ci, którzy są ciekawi podłączenia, jak to działa, jakie są plusy i zalety, zapraszam dalej. Trzeba posprzątać miejsce pracy, żeby nie było, że ja tu syf zostawiam. Tu mamy kontroler S P sto dziesięć E, tu mamy jeden pasek A R G B z wtyczką J S T trzypinową i tu mamy drugi pasek A R G B z wtyczką trzypinową. Natomiast tu mamy nasz zarąbisty przewód. Plusy tego przewodu gigantyczne. Po pierwsze, pasuje on do każdego kontrolera A R G B takiego właśnie dedykowanego, jak na przykład S P sto dziesięć E, S P sto siedem E, sto osiem, sześćset jeden, pięćset jeden, sześćset osiem i tych wszystkich innych, które są dostępne w linku w opisie, gdzie serdecznie zapraszam. Jeżeli kupicie któryś z tamtych kontrolerów, na pewno ta końcówka będzie pasować. No i właśnie, powiedzcie mi, to jest wtyczka męska czy żeńska? A to są wtyczki męskie czy żeńskie? To jest normalnie największa kłótnia internetu, jak chodzi o te wtyczki, bo jedni mówią, że to jest wtyczka żeńska, a inni, że to jest wtyczka żeńska. No i cholera wie, jak dla mnie to jest męska, a to jest żeńska. No i ja tak będę je nazywał. Co najważniejsze, jeżeli kupicie ledy u mnie, to zawsze dostaniecie zlutowane końcówki właśnie z tym przewodem J S T S W z wtyczką męską, dzięki czemu będziecie mogli użyć właśnie tego rozdzielacza, który z jednej strony pasuje idealnie pod kontroler, a z drugiej strony idealnie pod nasze dwa paski A R G B. No i teraz wystarczyłoby tylko podłączyć kontroler pod zasilacz, no i gotowe. Jak chodzi o zasilacz, mamy tutaj standardowy zasilacz impulsowy pięć woltów pięćdziesiąt watów, wtyczka pięć i pół razy dwa jeden milimetra. Podłączamy teraz nasz kontroler.
I teraz wystarczy podłączyć to do gniazdka, żeby wszystko zaczęło działać. No i proszę bardzo, nasze L E D A R G B zaczęły świecić. I to, co najważniejsze, to co powinno Was interesować. Pierwsza sprawa, efekt jest dokładnie powielony na jednym, jak i na drugim pasku A R G B, dokładnie tak samo. Dlatego, że używamy cały czas jednego wyjścia sygnałowego, więc ten kontroler daje tylko jeden sygnał, który jest po prostu tym rozdzielaczem rozdzielany na dwa paski. Nie ma tutaj w tym rozdzielaczu możliwości sterowania tymi paskami osobno. Obydwa będą świecić na ten sam kolor oraz ten sam ustawiony przez ten kontroler tryb. Teraz jeszcze połączę się z tym kontrolerem. Uwaga, uwaga. Tryb na przykład koloru czerwonego, czy powiedzmy jakiś taki inny tryb, o na przykład taki. Wszystkie tryby, które są dostępne na tym kontrolerze, będą powielone na tych dwóch paskach razem. Zobaczcie, równiuteńko jak w mordę szczelił, no jeden do jeden. Jeszcze można spróbować innych trybów, żebyście mogli dokładnie to zobaczyć. Jest dokładnie powielony ten sam efekt. No ale ja wiem, co Was zastanawia. Czy jeżeli odepniemy jeden z takich właśnie pasków L E D, to czy możemy pod niego podłączyć drugi rozdzielacz? Tak, możemy. I w tym momencie mamy wyjście teraz powiedzmy na ten pasek tutaj znowu i możemy podłączyć jeszcze jeden taki pasek A R G B. No to jest nieograniczona ilość. Możecie sobie taki rozdzielaczy podpiąć dwadzieścia i mieć tych dwadzieścia pasków podłączonych razem. Tylko pamiętajcie o kilku rzeczach. Po pierwsze, takie rozdzielacze są świetne, ale raczej tylko jako sygnał. W sensie jak na przykład podepniecie sobie każdy pasek powiedzmy po metrze czy tam dwa metry, nie będzie problemu. Ale jeżeli wy powiedzmy macie teraz trzy wyjścia i na każdym użyjecie powiedzmy po dwa metry, to macie łącznie sześć metrów i te sześć metrów prądu jest ściągnięte z kontrolera. Pamiętajcie, żeby sobie doprowadzić dodatkowe zasilanie do pasków, żeby po prostu te paski miały zasilanie wprost z zasilacza, a nie żeby kontroler się musiał męczyć z tym całym zestawem, bo to jednak jest ważne. No ale w takiej sytuacji jak na przykład ja mam, że tu mam metr, tu mam metr, tu bym podpiął jeszcze metr, no to nie trzeba dodatkowego zasilania, no bo po co? No ale to jest taka sama sytuacja, jakbyście podpinali te paski szeregowo, czyli macie jeden pasek, a potem podpinacie za nim drugi pasek. Tu działa to powiedzmy podobnie, takie samo zużycie prądu. Więc jeżeli macie powiedzmy teraz tak jak dwa metry L E D ów, no to zasilacz pięć wolt pięćdziesiąt watów. Jak macie powiedzmy, nie wiem, pięć metrów L E D ów sześćdziesiąt, no to zasilacz pięć wolt sto watów. No i tak dalej. No ale dobra, to jest jedna ze spraw. No fajna sprawa, super. Ale jeżeli powiedzmy ja bym chciał jeden pasek przykleić tu, a drugi chciałbym przykleić na podłodze, no to za krótki ten kabel, no to, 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 to dupa, no to znowu trzeba lutować. Pathen, w ciula lecisz. Jak ja mam to bez lutowania zrobić, jak trzeba lutować? A nie do końca, bo ostatnim czasem pojawiło się również coś takiego. Jest to metrowej długości przedłużacz, który z jednej strony posiada wtyczkę męską, a z drugiej wtyczkę żeńską. Więc możecie go podpiąć zarówno na przykład tutaj i przedłużyć sobie ten cały zestaw, a może ja Wam to po prostu pokażę. Tutaj się wpinamy i tutaj nasz metrowy przewód wpinamy z drugiej strony. I teraz mamy tutaj kolejny metr przewodu, więc można to wywalić dosłownie gdzieś tam hen daleko, mamy metr kabla. Świetna sprawa. Albo z drugiej strony, na przykład Potrzebujecie, żeby jeden z tych pasków A R G B był gdzieś dalej, a jeden bliżej. No to znowu bierzecie ten kabelek, odpinamy powiedzmy ten pasek A R G B. Teraz podłączamy się tutaj naszym przedłużaczem, a następnie... O, spadł mi pasek na ziemię. A następnie podłączamy nasz pasek A R G B, ten drugi, z tym już metrowym przedłużaczem. No i mamy metr kabla i gdzie tam chcemy, możemy to wrzucić. Na przykład, nie wiem, powiedzmy, że ten będzie tam na podłodze leżał, a te będą sobie leżeć na stole, czy tam na biurku. Na biurku gamingowym. Więc zarówno tu, jak i tu wszystko działa, wszystko pięknie śmiga. No, bardzo spoko sprawa. No i co najważniejsze, zabawa bez jakiegokolwiek lutowania. Więc to jest gotowy zestaw, podpinacie, jedyne co wam potrzebne to śrubokręt, no bo co więcej. Ale żeby nie było tak kolorowo, to powiem wam, że jest jeszcze bardziej kolorowo. Dlaczego? Przecież jak my rozdzielamy sygnał, to kontroler tego nie ogarnia. Ten kontroler obsługuje na jednym pasku maksymalnie tysiąc dwadzieścia cztery diody. Jeżeli my używamy takiego rozdzielacza, to na każdym z tych wyjść możecie podłączyć po tysiąc dwadzieścia cztery diody, bo kontroler dalej będzie to uznawał jako jeden tysiąc dwadzieścia cztero diodowy pasek, a wy podłączycie trzy razy tysiąc dwadzieścia cztery. Nie ma z tym żadnego problemu. No i wtedy jak na przykład tutaj mamy jedno rozdzielenie, drugie rozdzielenie i trzecie, to możecie podłączyć tysiąc dwadzieścia cztery, dwa tysiące czterdzieści osiem, trzy tysiące, ponad trzy tysiące <laughs> diod. Naprawdę, nie no, to jest bardzo spoko sprawa. Ogólnie, jeżeli ktoś właśnie nie lubi lutować, albo nie chce lutować, albo chce gotowy zestaw bez żadnego lutowania, to tak, można też na przykład te metrowe kable łączyć ze sobą i sobie stworzyć na przykład, nie wiem, pięć metrów przewodu. No można, jak najbardziej. Wiadomo, że no, taniej byłoby po prostu to zlutować, ale jeżeli ktoś, tak jak mówię, nie chce, albo nie może, nie ma zdolności manualnych, chce mieć gotowe, to jak najbardziej można. No i tak naprawdę decyzja zostaje dla Was, czy warto kupić taki rozdzielacz, czy nie. Czy jest to coś ciekawego, czy jednak, hmm, może lepiej byłoby lutować? Jak dla mnie, czy dla osoby, która wiecie, tam tylko odrobineczkę zna się na ledach adresowalnych, tak, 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 dosłownie tylko muska ten temat ledów, to jest to naprawdę spoko sprawa. Nie trzeba się bawić w lutowanie, w zarabianie tych przewodów, potem ogarnianie tego, żeby to wszystko dobrze działało i tak dalej. No po prostu podłączacie i gotowe. A jak chcecie odłączyć, już, po prostu, koniec, odłączone. A chcecie nagle znowu podłączyć? I znów wszystko działa. Tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych rozdzielaczy, czy tego przedłużacza J S T, to można zadawać oczywiście pytania w komentarzach, a ja bardzo chętnie Wam na te pytania odpowiem. Jeżeli chcielibyście kupić takie rozdzielacze czy przedłużacze J S T, to są one dostępne w linku w opisie, gdzie serdecznie zapraszam. A tam również można kupić kontrolery, ledy, zasilacze i inne tego typu rzeczy. Warto zajrzeć. Jeżeli uważasz, że jest to ciekawe, to zawsze warto zostawić łapkę w górę. Dla Ciebie to jest jedno kliknięcie, a dla mnie jest to naprawdę wiedza, że warto robić takie filmy, no i że Was to po prostu ciekawi, że to nie jest coś w stylu weź Pathen, nie pieprz głupot, na, pograj se Fortnite'a czy coś, tylko rób takie filmy, są ciekawe, więc jeżeli coś, można zostawić. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!
And I am burning. There is no light if you are far from me. What can I do if I don't see you again? I'm not crazy.